Cześć, z tej strony Marcin Łobodziński, a za moim lewym ramieniem odświeżony w tym roku Opel Insignia, którego dostałem w ramach pierwszych jazd, pierwszego wrażenia. Opowiem Wam, co myślę o tym modelu po kilku latach od premiery, no i co się w tym samochodzie zmieniło. Zmieniło się tak naprawdę niewiele, ale pokażę Wam, po czym poznacie odświeżoną Insignię. Przede wszystkim po przednich reflektorach, których kształt został zmieniony i przeniesiono światła do jazdy dziennej na dół. Kiedyś, właściwie przed liftingiem, były one na górze, teraz są na dole. Troszkę przypominają te wszystkie nowe modele Opla, między innymi nową Corsę. Druga rzecz to grill. Grill jest, jakby to powiedzieć, wizualnie jest tak jakby niższy i sprawia wrażenie szerszego. Nie ma też już tak szerokiej tej listwy, która zachodziła tutaj w stronę logo producenta. Akurat to jest wersja GS Line Plus, więc grill jest w kolorze czarnym, ale inne wersje mają inną kolorystykę. Z tyłu można powiedzieć, że nie zmieniło się nic, ale wprawne oko pewnie dostrzeże to, że teraz nie ma już klasycznych końcówek układu wydechowego, tylko tak zwane atrapy. Są one coraz modniejsze, coraz popularniejsze, no i coraz, <laughs> jakby to powiedzieć, śmieszniejsze, ponieważ w nich nie ma nawet otworów. Akurat w tych atrapach nie ma otworów, wydech jest pod samochodem. Ogólnie Opel Insignia zachował tę samą bryłę, tę samą stylistykę, właściwie nic tutaj się nie zmieniło. Samochód jest długi wizualnie, stosunkowo niski, sprawia wrażenie takiego lekko sportowego, aczkolwiek niektórzy twierdzą, że nie ma w nim nic ciekawego. Podobne zdanie mam na ten temat, nawet zastanawiałem się, co Wam powiem o nowym Oplu Insignia, który nie jest aż tak bardzo nowy, ale szczerze mówiąc po przejechaniu chyba 60 czy 70 km mam Wam trochę do powiedzenia, natomiast głównie będzie dotyczyć to oczywiście wnętrza i wrażeń z jazdy. Warto zaznaczyć i przypomnieć, że Opel Insignia tej generacji powstał jeszcze kiedy Opel należał do koncernu GM, dlatego nie ma tutaj niektórych elementów znanych z nowych modeli grupy PSA, takich jak na przykład fatalnie pracujący system multimedialny. Akurat w Oplu Insignii jest on odświeżony i pracuje bardzo fajnie, jest intuicyjny i łatwy w obsłudze. Poza tym samochód nie jest dotykowy. Wszystko w nim jest sterowane przyciskami i pokrętłami i to jest chyba jedna z największych zalet tego modelu. Zachował też tradycyjne dla Opli siedzenia AGR, które dla osób trochę, powiedzmy, z większą nadwagą mogą być zbyt ciasne, ale zawsze można je wyregulować lub po prostu zamówić inne. Tak jak wspomniałem wcześniej, zastanawiałem się, co Wam powiem o Oplu Insignia, ale okazuje się, że nie jeździłem tym samochodem już ponad 3 lata I wbrew pozorom wiele aut mamy nowych, zmienionych, a Opel Insignia zachował właściwie wszystkie te same walory, które miał w chwili premiery i to jest chyba jego największą zaletą. Jedną z największych zalet Opla Insignii jest pozycja za kierownicą i bardzo, bardzo szeroki zakres regulacji. Zobaczcie, ja mam 1,80 m wzrostu i mam teraz fotel odsunięty maksymalnie do tyłu. Ledwo dosięgam do pedałów, a moja noga nie jest w stanie wykonać pełnego nacisku na pedał hamulca i ledwo jestem w stanie wykonać pełny nacisk na pedał gazu, więc siedzę tutaj, zobaczcie, mogę tu siedzieć z wyprostowanymi nogami. Bardzo szeroki jest też zakres regulacji kolumny kierowniczej, ale to, co wyjątkowo podoba mi się w tym samochodzie w dzisiejszych czasach, kiedy auta są tak bardzo dotykowe, to jego całkowicie cyfrowa obsługa. Zobaczcie, tak wygląda wnętrze odświeżonej Insignii, które właściwie nie różni się znacząco od wnętrza z nieodświeżonej Insignii. Natomiast to, co mi się podoba, to tak. Panel klimatyzacji w pełni manualny. Wszystkie przyciski funkcyjne dotyczące jazdy, czy to jest system start-stop, czy to asystent pasa ruchu, czy tryby jazdy, wszystko jest oczywiście manualne. Manualny całkowicie jest też drążek do obsługi automatycznej skrzyni biegów. Już właściwie takie rozwiązanie powoli staje się archaiczne i coraz częściej jest wycofywane. Duże pokrętło do regulacji głośności audio, właściwie pod ręką kierowcy, który ma do dyspozycji też tradycyjne przyciski na kierownicy. I to, co chyba najbardziej mi się podoba w tym samochodzie, regulacja natężenia światła na wskaźnikach. Całkowicie manualna i bardzo sensowna, robiona pokrętłem. I druga rzecz, również przyciskami ustawianie head-up display, czy tutaj mamy przycisk też do regulacji na przykład natężenia świecenia tego head-upa. Bardzo fajne są też wskaźniki. Zobaczcie, dzisiaj praktycznie niespotykane, czyli poza tradycyjnym obrotomierzem i prędkościomierzem z lewej strony temperatura oleju. <laughs> Czy widzieliście temperaturę oleju w niesportowym samochodzie? Do tego ładowanie akumulatora i klasyczne, zwykłe wskaźniki do temperatury silnika i do stanu paliwa, którym można w miarę zaufać. Chyba nie muszę nikomu przypominać, jak przestronnym samochodem jest Opel Insignia, ale pokażę, jakby ktoś może nie wiedział, jak dużo miejsca jest tutaj z tyłu dla pasażerów. I mamy też dwa gniazda USB tutaj dla pasażerów z tyłu. Jest też podgrzewanie kanapy, oczywiście na dwóch skrajnych siedzeniach. Bagażnik Opla Insignii nadal otwiera się w ten sposób i niestety trzeba się troszkę pobrudzić, żeby go podnieść.
ponieważ tutaj akurat klapa jest otwierana całkowicie manualnie. Bagażnik jest stosunkowo duży, natomiast to, co jest dobre w tym samochodzie moim zdaniem, to oczywiście wielkie i mocne, takie potężne haczyki na zakupy, no bo im większy bagażnik, tym często większy problem z przewożeniem mniejszych przedmiotów. Mamy też dobrą rączkę, uchwyt do zamykania bagażnika, no bo trzeba przyznać, że ta klapa jest naprawdę ciężka i duża. Z Oplem Insignią i jego liftingiem było trochę zamieszanie, jeśli chodzi o jednostki napędowe. Początkowo, chyba w styczniu tego roku, pojawiły się benzynowe silniki 1,5 litra. Wycofano benzyniaki dwulitrowe. Później pojawił się benzyniak dwulitrowy zamiast 1,5, a diesla 1,6 zastąpiono dieslem 1,5. I teraz mamy benzyniaka, i to były benzyniaki 200 i 230 koni mechanicznych, a teraz mamy 170 i 200 koni mechanicznych, a jedyny właściwie motor, którego nie ruszano i to właściwie od samego początku, to był dwulitrowy diesel o mocy 170 koni mechanicznych i taki silnik właśnie pracuje pod maską mojego samochodu. Tyle tylko, że zmieniono minimalnie jego parametry. Dodano 4 konie mechanicznych, więc teraz mamy 174 konie. Za to zmniejszono o 20 Nm moment obrotowy i mamy 380 Nm. Natomiast jakby taką największą zmianą w gamie dotyczącą tego silnika jest to, że auto jest teraz dostępne zarówno z automatyczną skrzynią biegów 8-stopniową, jak i napędem na 4 koła. Wcześniej mieliśmy do wyboru albo automat, albo manual, albo manual z napędem na 4 koła. Teraz mamy samochód z napędem na 4 koła i automatem i to jest moim zdaniem taka najfajniejsza konfiguracja tego samochodu, ponieważ właściwie daje wszystko, jednocześnie dając bardzo dużo bezpieczeństwa. Dwulitrowy diesel Opla jest znany z bardzo wysokiej oszczędności. Tutaj producent podaje średnie zużycie paliwa, uwaga, 5,1 litra według cyklu NEDC. Te 5,1 litra, tak jak patrzę na komputer pokładowy, myślę, że jest do osiągnięcia pod jednym warunkiem, że nie będziemy jeździć po autostradach, czyli tak na dobrą sprawę nie będziemy przekraczać 90 km na godzinę, ale można na przykład odwiedzać miasto. Ja jadąc z Warszawy w okolice Mińska Mazowieckiego, krążąc tutaj jeszcze przez kilkanaście minut po okolicy, na tę chwilę mam przebieg 76 km i 5,4 litra, ale o spalaniu tutaj za bardzo nie będziemy mówić. Jeżeli chcecie poznać zużycie paliwa tego akurat samochodu, to zapraszam niebawem na autokult.pl, gdzie pojawi się też relacja z tej pierwszej jazdy, taka już pisana.
Natomiast kilka słów o Oplu Insignii. To, co chyba najmilsze w tym samochodzie, to jego taka tradycyjna koncepcja, czyli jest to samochód jeszcze zbudowany z GM-em, więc tutaj nie mamy tych wszystkich dotykowych rzeczy, o których już mówiłem wcześniej. Są za to manualne i to cenię sobie. Bardzo sobie to ceniłem w Mazdzie 6 i cenię sobie to również w Oplu Insignie, czyli tak naprawdę rzeczy, które się nie zmieniły, teraz chyba doceniamy. Przynajmniej ja doceniam trochę bardziej, bardzo podobają mi się te wskaźniki. No i wyświetlacz head-up display też jest spoko, naprawdę ładna grafika, a jednocześnie taka nieodwracająca za bardzo uwagi od drogi. Świetna pozycja za kierownicą, dobre fotele, jeszcze jak dla mnie, dopóki nie przytyję o kolejne 10 kg. Natomiast to, co podczas jazdy czuć w tym samochodzie naprawdę wyjątkowo, to komfort jazdy. Komfort jest tutaj, kurczę, no nie spodziewałem się aż takiego komfortu. Z jednej strony na pewno wynika to z zastosowania tylko 18-calowych obręczy kół, no bo mówię tylko, ponieważ w tych samochodach prasowych bardzo często są 19, 20 i one nawet już nie robią jakiegoś wielkiego wrażenia. Tu mamy 18, ale też zawieszenie. Opel Insignia jest od poprzednika lżejszy o, z tego co pamiętam, chyba 175 kg i doceniłem to już podczas pierwszego testu tego samochodu, bodajże w 2017 roku. Tutaj doceniam to chyba jeszcze bardziej, ponieważ te samochody, właściwie przesiadka do Insignii dzisiaj dała mi troszkę do myślenia, że jednak te samochody klasy średniej wcale nie idą chyba w dobrym kierunku. One są coraz, tak troszeczkę, coraz bardziej sztywne, coraz bardziej skupiamy się tutaj na właściwościach jezdnych, a coraz mniej na komforcie, a nagle takie wskoczenie do Insignii pokazuje, jak komfortowy powinien być, bo nawet nie o to chodzi, że jest, tylko jak powinien być samochód klasy średniej, no bo to jest przecież samochód, którymi jeździmy na długich dystansach, jeździmy dużo, jeździmy bardzo daleko i taki chyba powinien być ten samochód. Jest naprawdę bardzo komfortowy, ale mamy tutaj adaptacyjne zawieszenie i trzy tryby jazdy. Tradycyjnie normal i sport. Sport dosyć mocno usztywnia zawieszenie, dając dużą siłę tłumienia na amortyzatorach i to jest w sumie też fajne, bo jeżeli ktoś lubi dynamiczniejszą jazdę, to nie musi zmieniać modelu, po prostu włącza sobie sport i też jednocześnie skrzynia biegów reaguje szybciej. Ale jest tutaj też taki ciekawy tryb jazdy o nazwie Wyc, Wyc kropka. I tak się zastanawiałem, co to znaczy, prawdopodobnie wycieczka, ale nie byłem pewien. No i faktycznie dowiedziałem się, że to jest taki tryb jakby wycieczka. Kiedyś to się chyba nazywało po prostu tour po angielsku, a dzisiaj mamy po polsku wyc. Jest to tryb z najniższą siłą tłumienia na amortyzatorach, czyli tak naprawdę z największym komfortem, ale samochód nadal pozostaje w pełni pod kontrolą.
Kilka słów o napędzie na cztery koła Opla Insignia. Jest to system konstrukcyjnie podobny do, uwaga, tego, który miał Focus RS, ponieważ mamy tutaj z tyłu coś w rodzaju dyferencjału, ale nie klasycznego, tylko takich dwóch sprzęgieł, które włączają i wyłączają napęd. I one tak naprawdę pełnią rolę zarówno centralnego dyfra, jak i dyfra osiowego z tyłu. Wbrew pozorom jest to dobre rozwiązanie, ponieważ pozwala bardzo sprawnie i w dużym zakresie kontrolować przepływ momentu obrotowego na koła tylnej osi. Do tego stopnia, że nie potrzebujemy tu aż tak dużo elektroniki z zakresu systemu ESP, żeby kontrolować tor jazdy samochodu. I faktycznie Opel Insignia z napędem na cztery koła, jeżdżę nim pierwszy raz, jest samochodem, który kiedy wjedziemy zbyt szybko w zakręt, to dokręca tył samochodu do środka zakrętu i nie robi tego jak większość Fordów z systemem TVC, czyli w pełni elektronicznie blokując tak jakby hamulce od wewnętrznej, co odczuwa się w sposób taki dosyć sztuczny. Tylko w Oplu dzieje się to w dużej mierze mechanicznie, co odczuwamy trochę jakby tył dostawał dużo więcej momentu obrotowego, nawet jeżeli tak naprawdę mamy puszczony pedał gazu, to czujemy po prostu takie dociągnięcie tylnej osi, ale właśnie napędem, a nie jakby przełożenie tej masy hamulcami, co jest moim zdaniem bardzo fajnym rozwiązaniem, jednocześnie takim trochę bardziej naturalnym w prowadzeniu. Samochód w pewnym sensie przypomina trochę auta sportowe, oczywiście wszystko jest pod kontrolą elektroniki, nie ma tutaj mowy o jakichś wielkich poślizgach, ale jest to bardzo bezpieczne rozwiązanie. Jeszcze wrócę do dwulitrowego diesla, 174 konie mechaniczne mocy, 223 km na godzinę prędkości maksymalnej, 8,9 sekundy do setki. Uwaga, Insignia w chwili debiutu miała 170-konnego diesla i auto z manualem i przednim napędem według danych katalogowych przyspieszało 8,7 do setki, czyli tak naprawdę trochę szybciej. Być może wynikało to z manualu, być może z jakichś kwestii technicznych, ale jest to silnik moim zdaniem bardzo dobry do tego samochodu, odpowiedni to na pewno, daje dobrą dynamikę i tu uwaga, wielki plus dla automatycznej skrzyni biegów. Zresztą nie po raz pierwszy automat 8-stopniowy stosowany przez Opla jest naprawdę fajnym rozwiązaniem. Przede wszystkim nie ma w nim tego zamulania znanego z samochodów grupy Volkswagena. Tam trzeba czekać na reakcję napędu, kiedy wciśniemy pedał gazu, co niektórzy nazywają turbodziurą. To nie jest żadna turbodziura, tylko po prostu ospała skrzynia biegów. Tutaj tego nie ma, tutaj po prostu wciśnięcie pedału gazu oznacza przyspieszenie albo z biegu, który mamy, albo redukcję i to jest fajne w tym automacie. Skrzynia biegów nie szarpie, właściwie skrzynia biegów nie popełnia żadnych istotnych błędów, właściwie żadnych błędów. Jest też tryb manualny, wystarczy przesunąć drążek w lewo i możemy zmieniać biegi manualnie.
Uważam, że to bardzo dobry napęd, kulturalnie pracujący, stosunkowo cichy, aczkolwiek muszę przyznać, że tak jak jadę teraz, auto jest od strony podwozia dosyć słabo moim zdaniem wyciszone, ale to jest taki drobny mankament. Innym drobnym mankamentem, który nie zmienił się w tym samochodzie, są lusterka zewnętrzne, jeszcze powiedzmy ok, aczkolwiek uważam, że powinny być troszeczkę większe, natomiast to wewnętrzne, co prawda obejmuje całą tylną szybę, która też ma taki specyficzny kształt, patrząc na nią właśnie w lusterku, ale lusterko to mogłoby być większe, mogłoby na przykład nie mieć tej wielkiej plastikowej, grubej plastikowej ramki, byłoby tak jakby troszeczkę bardziej nowocześnie. Jedną z ważniejszych zmian przy okazji liftingu tego modelu jest wprowadzenie reflektorów diodowych do wszystkich wersji wyposażenia. Natomiast w niektórych wersjach, między innymi właśnie tak jak ta GS Line Plus, mamy już reflektory diodowe w pełni adaptacyjne. To jest bodajże 84 pola świetlne na jeden reflektor. Są to dobre reflektory jeszcze przed liftingiem. Jeszcze nie sprawdzałem tych reflektorów dzisiaj, no bo mamy dzień, natomiast wierzę, że są jeszcze lepsze, aczkolwiek na pewno napiszę o tym w teście na autokult.pl. I kolejną zmianą jest jakość obrazu z kamery cofania, połączonej jednocześnie z czujnikami radarowymi, które mają ostrzegać o pojazdach nadjeżdżających z tyłu i faktycznie jakość tej kamery uległa poprawie. Muszę przyznać, że to chyba jest najlepsza kamera, jaką Opel oferuje we wszystkich modelach, aczkolwiek nie jeździłem jeszcze nową Mokką. No dobrze, na koniec kilka słów podsumowania. Opel Insignia po liftingu na szczęście nie zmienił się w złym kierunku. Poprawie uległy jakieś drobiazgi i właściwie mamy tu do czynienia głównie z konfiguracjami modelu. Natomiast muszę przyznać, że wczoraj mówiłem sobie, kurczę, co ja powiem o Oplu Insignii, przecież ten samochód jest tak nudny. Ale dziś muszę przyznać, że ten samochód spodobał mi się jeszcze bardziej niż w momencie debiutu, ponieważ ten samochód jest chyba trochę taki dla mnie, ja lubię samochody analogowe z tymi wszystkimi pokrętłami i przyciskami i przede wszystkim cenię sobie komfort jazdy wyżej, znacznie wyżej niż dynamikę jazdy, a ten samochód naprawdę zapewnia bardzo wysoki komfort jazdy, zwłaszcza jeśli chodzi o zestrojenie zawieszenia. No po prostu samochód jest relaksujący. I jeszcze jedna rzecz, w tym samochodzie mamy audio firmy Bose i moim zdaniem jest to audio naprawdę rewelacyjne.